W ósmym liceum u nas w Poznaniu projekt realizowany z Funduszu Samorządów Uczniowskich na rok dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy został oczywiście w stu procentach napisany przez uczniów.
O projekcie Fundusze Samorządów Uczniowskich dowiedzieliśmy się z social mediów Młodzieżowej Rady Miasta Poznania, a także z wiadomości mailowych wysłanych do naszej szkoły.
Powstał pomysł, że możemy stworzyć może jeszcze jakieś miejsce wypoczynkowe dla uczniów, gdzie będą mogli się czuć lepiej i bardziej komfortowo.
Praca z taką radą uczniowską jest naprawdę fantastycznym doświadczeniem, bo ilość pomysłów, jakimi dysponuje nasza młodzież, to myślę, że na nie jeden wniosek jeszcze by się przełożyły.
Wszyscy byli raczej na tak.
W tym roku postaraliśmy się o powiększenie strefy relaksu ogólnie w naszej szkole, ale dopracowując w bibliotece.
Otrzymaliśmy kanapę, pufy i stolik.
Projekt strefy wypoczynku zapoczątkowany przez naszego poprzedniego przewodniczącego jest zdecydowanie świetnym pomysłem dla uczniów. To jest strefa, w której można się zrelaksować, odpocząć, zrobić zadania, które <laughs> mamy na następne lekcje, albo popracować po prostu nad swoimi projektami.
Jest to przestrzeń ogólnodostępna dla wszystkich, przez co czyni to wszystko takim inkluzywnym.
Uczniowie opracowali od początku cały Fundusz Samorządów Uczniowskich, dzięki czemu wszelkie przedmioty, które uzyskaliśmy z tego funduszu, zostały specjalnie wybrane przez nas, abyśmy od siebie i dla siebie mogli z nich korzystać.
Uczniowie? Regularna bitwa o miejsca.